Węże i drabiny.
<laughs> Nie, Emir, nie ciągnij mnie tam. Dziś mamy niedzielę. Zgoda, wpadniemy tylko się przywitać.
Chłopaki rozegrali całkiem niezły mecz. Porządnie im dołożyliśmy.
Fred?
Cześć, Adelo.
Nie przesadzasz? Siedzisz tu w niedzielę. Klinika jest nieczynna. Emir i ja idziemy właśnie na grilla. Chodź z nami.
A jak zdarzy się wypadek? Lepiej zostanę.
Dobrze. A więc do zobaczenia jutro.
Do jutra.
Stój! <laughs> Stój, Frykas! Nie uciekaj! Musisz włożyć kapelusz.
Magda, przestań! To ty masz nosić kapelusz, bo przypiecze cię słońce.
Biedny ten nasz Frykas, że też on to wszystko cierpliwie znosi.
<laughs> Tak, każdego innego już dawno wziąłby na rogi.
Frykas, musisz włożyć kapelusz. Dostaniesz porażenia. Frykas! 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 Przecież to piękny kapelusz. <laughs> Widzę cię, Frykasku. Frykas! Frykas! O, Frykas! To boli! Ratunku!
Coś się stało Magdzie.
Ty wstrętny koźle! Nie lubię cię już!
Dlaczego płaczesz?
Frykas chciał mnie przewrócić. Już nigdy nie będę się z nim bawić.
Frykas, dlaczego popchnąłeś Magdusię? Co ci przyszło do głowy? Zawsze jesteś delikatny.
Co on chce powiedzieć?
O, mnie na nic nie nabierze. Nie myśl sobie, że ujdzie ci to na sucho.
Tato, on nie udaje. Jedną nogę ma spuchniętą.
A, rzeczywiście. Obejrzę ją. Wiecie co, dzieciaki? Chyba trzeba...
Wezwać doktora!
Mówisz, że jest bardzo spuchnięta? I strasznie go boli. Dobrze, już jadę.
O. Kluczyki zostały w domu. A klucze do domu zostały na biurku, no tak! Muszę odnaleźć Adelę. Ona ma zapasowe. O, ale Adela wybrała się na grilla i nie wiem gdzie. Nie powiedziała mi. O, już wiem. Zwierzyk ma mój zapasowy klucz.
Mój ruch, mój ruch. <laughs> Czwórka, mam czwórkę. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, mam węża. Twoja kolej, Igi.
Kolumb też grać! Kolumb też grać!
Cicho bądź, Kolumbie. Obiecałem Igusiowi, że zagram z nim. Zresztą ty nawet nie umiałbyś w to zagrać.
Kolumb też grać!
O, jo, Igi, znowu masz pecha. Tak blisko drabiny.
Hej, hej, jest tam kto?
O, już idę, idę. To Fred. Otwieram. O, cześć, Fred. W czym mogę ci pomóc?
O, dzień dobry. Chciałbym swój zapasowy klucz.
A tak, proszę. No tak, wisi na haczyku. O, mnie też jest potrzebny.
Och, co się dzieje? Co za dzień.
Doktor Fred powiedział, że zaraz przyjdzie. I co z Frykasem?
Wcale mi się to nie podoba. Ale nie rozumiem, co mu się stało.
Sam chcesz tam wejść? Jesteś pewien? Nie masz lęku wysokości?
Poradzę sobie, to tylko krok. O.
Wujku, z nim jest coraz gorzej.
Dlaczego nie ma Freda? Zadzwonię do niego jeszcze raz.
O, wyzdrowiej, kochany, proszę.
Na pewno nic ci nie jest?
O, nic, nic, nic. Tylko trochę się uderzyłem.
Moment. Halo? Marek. Niestety, wiem, ale mam tu mały kłopot.
Ale z Frykasem naprawdę dzieje się coś złego.
Już jadę. Zaczekaj. Musimy w jakiś sposób wydostać ten klucz.
O, ojej.
Potrzymaj.
O.
Kolumbie, przyniosłem ci świeżą marchewkę. Widzisz ten klucz na haczyku? Przynieś go tutaj.
Tak, Marku, staram się do was dotrzeć. Powiedz mi, co się stało Frykasowi? Aha. Aha. O, i potem wyszedł z zarośli. A. Tak, to zagadkowa sprawa. Zaczekaj. Kolumb. <laughs> Przyniósł klucz. Dobra ptaszyna, jaka mądra. No podaj, podaj. O, o.
Kolumb chce grać! Kolumb chce grać!
On chce grać w węże i drabiny.
A, węże i drabiny. I o to chodzi. Marek, słuchaj. Wiem, co z Frykasem. Ukąsił go wąż. A to poważna sprawa. Uważaj. Nie pozwól mu się ruszać, żeby jad nie rozszedł się po całym ciele. Zrób zimny okład i przyłóż do nogi, dobrze? Postaram się zaraz tam być. Kolumbie, jak podasz mi klucz, obiecuję, że przez całe popołudnie będziemy grać w węże i drabiny.
O, wymyśl coś innego, ja bym na niego nie liczył. Kolumb niestety nie grzeszy rozumem.
No dalej, proszę cię, proszę. Są!
Spokojnie, nie wolno ci się ruszać, aż Fred przyjedzie.
Tato, widzę go. Idzie już, idzie.
Nareszcie, tyle czasu.
Przepraszam, że tak długo czekacie. Tak, zbadajmy pacjenta. Drażniłeś węża, przyznaj się.
On wcale go nie drażnił. Chciał tylko ochronić przed nim Magdę.
Odepchnął mnie od niego.
Frykas, przepraszam cię.
To lekarstwo szybko postawi cię na nogi. A potem obaj będziemy musieli odwiedzić Kolumba. Szóstka, masz dzisiaj szczęście.
<laughs> Drabina! <laughs> Chyba mam już dość drabin jak na jeden dzień.
<laughs> A ty chyba masz dość węży, prawda, Frykas? <laughs> O! <laughs>